Cześć, witajcie. Chciałabym Wam pokazać, jak wygląda montowanie filmików u mnie na tablecie. Krok po kroku Wam pokażę, jak montuję te filmiki, w jakim programie. No to może lecimy. Oczywiście mam tableta, na którym wszystko jest to montowane. Słuchajcie, muszę sobie Was jakoś fajnie ustawić. O, aparat na statywie, żeby było cokolwiek widać. Dobra. No też Wam pokazuję ten program, w którym montuję. Tak wygląda. Sobie wchodzę w ten program. No to ja już mam sobie tutaj ramówki poszykowane. Ym, właśnie to jest stara ramówka jeszcze, ale sobie tak ją trzymam na czarną godzinę. Tu już jest nowa ramówka, a tu jest Alice Drummer. To wchodzę sobie w tą nową ramówkę. No i tak to wygląda. Tu jest wszystko już naszykowane. Tylko muszę wkleić filmiki. No to tak to wygląda. Przesuwam tą, tą kreskę, żeby tu się znalazła. Wchodzę w tą opcję. Tu mam te filmiki akurat w tym pliku. Nie, nie w tym. Będą tu. Też nie tu, kurczę, no. Tu. Tak, to są te filmiki. No i e, klikam sobie po kolei na filmiki. Te filmiki automatycznie mi się tu na pasku na dole daje i pokazuje, jaki jest czas. Dwa filmiki wrzuciłam. Jest taki czas. Dobra, to wrzucamy trzeci filmik. Czwarty. Piąty. Tak. Na razie pięć filmików wystarczy. Oczywiście zatwierdzam. Dobra. Jak to dalej wygląda? Sobie przesunę. Dobra. To będę musiała przesunąć. Niestety. To chwilę potrwa. To widzimy się za chwilę. Dobra, jestem z powrotem. Już sobie poprzesuwałam tak, jak miałam poprzesuwać. I zaczyna się filmik. Oczywiście klikam w filmik. Daję głośniczek. No i podgłaśniam ten filmik na sto procent. Jest po prostu dużo głośniej. No i sobie włączam krok po kroku ten filmik.
Żeby było coś słychać.
Testowaniu tym razem kakao. Jest to kakao z racji.
Jeszcze raz, momencik, bo nie było słychać, co mówiłam na samym początku.
Witajcie w testowaniu, tym razem kakao. Jest to kakao z racji żywnościowej wojska francuskiego. Teraz tak przeczytałam, że to się powinno robić w wodzie.
No i tak każdy filmik yy, po kolei oglądam.
Ja niestety tu już zagrałam i zaczęłam sobie mleko, a szkoda się mleka wylewać.
No i staram się wychwycić jakieś błędy.
Po prostu będzie to bardziej mleczne, tak mi się wydaje.
Oczywiście jak słychać chrapanie, to jest to mój piesek obok mnie leży. Ale no i tak sobie właśnie oglądam.
Teraz może postaram się Was ustawić, żebyście mogli widzieć
No i tak sobie leci dalej, leci dalej, leci dalej, leci dalej, leci dalej.
kakao.
No i sobie patrzę, co, co jest pod koniec, z reguły też.
Smakuje jak kakao, więc mogę Wam to bez problemu polecić, więc Wam polecam.
No i troszkę muszę przyciąć, bo jest dosyć długa przerwa. Tu zaczynam oczywiście od cześć, bo niestety jest to montowanie parę filmików. Znaczy jest, filmiki są nagrywane w ciągu paru dni, więc dlatego jak widzicie, tu jestem w innym t-shircie, tu jestem w innym t-shircie, w ogóle jest światło. Tu jest tak jakby trochę ciemniej, bo to chyba wieczorem nagrywam, a tu już jest jaśniej, bo słońce mm, akurat chyba w okno mi waliło. No i sobie słucham, co mówię.
Polecam w kolejnym vlogu.
No i oczywiście tu to samo robię, muszę podgłośnić dźwięk, więc sobie podgłaśniam, więc będę dużo głośniej mówić.
W kolejnym vlogu. Dzisiaj przyjechała i
To wycinam, bo uważam, że to jest bez sensu, że za każdym razem mówić, mówić razem cześć, witajcie.
dzisiaj przyjechała i przyszła do pracy koleżanka z pracy, która była w Anglii. Prosiłam ją, czy mogła
No i tak sobie, tak sobie dalej to robię, wszystko. Lecę dalej i wszystko podobnie robię. Oczywiście zawsze daję ciut większy, dłuższy filmik, żeby był. A dlatego daję, bo jak widzicie, tu troszkę wycinam, tu przestawiam, tu coś, tu coś. I po prostu on wtedy nie będzie jedenaście minut ten film trwa. Więc ym, z jedenastu może się zrobić dziesięć, około dziesięciu, bo to zacznę właśnie sobie wycinać jakieś kawałki, odcinki. I to tak w sumie wygląda, to nie jest jakieś trudne. Trzeba jeszcze pokażę tą aktoreczkę, która chrapie, obok mnie akurat siedzi. Ale no, mi nie jest to dosyć ciężkie do montowania. Ale no jest trochę w tym zabawy. Myślę, że musicie się tym programem pobawić, żeby faktycznie go wyczaić, o co chodzi. Mi się wydaje, że to jest, jeśli chodzi o tablety, w tym sklepie Play do pobrania, jeden z lepszych programów. Oczywiście jak chcecie większy, więcej możliwości, to niestety trzeba zapłacić. Ale wydaje mi się, że, że tu opcje, te co tu są te opcje, pokażę wam może po kolei, to są wystarczające jak dla mnie.
Tak sobie kręcę. Te filmiki ich sklejam. Fajne opcje mam tu w obcinaniu. Też jest fajnych parę opcji. No mówię, musicie po prostu sobie pobrać ten program, no i będziecie wiedzieć co jak, tylko no i tym programem się po prostu musicie pobawić. Tak jak każdym innym programem. Jak sobie ściągacie czy grę jakąkolwiek, to się tym po prostu bawicie i wtedy wiecie, jak to się obsługuje. Ale mówię wam, ten program jest bardzo fajny, jeśli chodzi o, ta, o tablet, bo na komputer to są dużo lepsze programy. Powiem wam szczerze, brakuje mi tutaj tej opcji, tak mi się wydaje. Ym, brakuje mi opcji, że mogę sobie, bo filmik mogę przyspieszać, ale nie mogę filmików cofać w czasie. I tego mi trochę brakuje, no ale daję radę. Więc tyle mogę wam powiedzieć. I polecam wam bardzo ten program. Jeszcze pokażę raz wam nazwę. Zawsze w prawym górnym rogu jest nazwa na moich filmikach tego właśnie ym, programu, w którym robię, ale już próbowałam wielokrotnie usunąć. No i widzicie, jak to wygląda. Musiałabym po prostu ym, zapłacić, żeby usunąć tą nazwę, no więc jest ta nazwa, ale jest bardzo fajny program, więc wam go gorąco polecam.
Dzisiaj czas na wyzwania, które wy zadawaliście. Jak słyszycie, chrapanie jest to aktoreczka drugiego planu. Dobra, to może przejdźmy do wyzwań. Przygotowałam sobie tablet, żeby właśnie wiedzieć, kto co mi zadał. Więc karciany wariat zadał mi wyzwanie. Zjedz jedną cebulę, jeden ząbek czosnku. Nie była uwzględniona, co to ma być za cebula, więc wzięłam sobie cebulę dymkę. Jest ona bardzo malutka. Powiem wam szczerze, nawet jak była to większa cebula, ja cebuli nie jest tak, że nienawidzę, lubię cebulę. E, więc to problemu nie ma, więc przejdźmy do zjedzenia cebuli dymki. Mm, spoko, spoko smak. I tyle. E, jeden, jeden ząbek czosnku. Mam, mam. A. Mm. Ale pali. O matko. Teraz nie radzę nikomu podchodzić z bliska, bo będzie cap z buzi <laughs> niesamowity. A, ale pali. Prawie mi łzy w oczach się pojawiły.
Dobra. Ale udało się. Bez żadnego popijania zjadłam. Kolejne wyzwanie. Od Filipa przybyło trzy. A nie, Filip przybyło. Tylko oczywiście nie zrobię teraz tego wszystkiego, bo to miało być wyzwania żywnościowe. Owszem, są żywnościowe, ale też są wyzwania nieżywnościowe. Te nieżywnościowe kiedy indziej, ale żywnościowe w tym momencie. Oczywiście wyzwanie z Coca-Colą i wrzucaniem mentosów to będę musiała zrobić specjalny odcinek na dworze. W domu nie chcę ryzykować. Wszystko by było zalane. Więc to będzie na pewno się pojawi takich bardziej ekstremalnych wyzwań na dworze filmik, więc na pewno się pojawi. Oczywiście pozwa- pozdrawiam Olę Kozłowską i Martynę Ambrosiewicz. Pozdrawiam. No i ciebie, Filipie, też i Karciany Wariacie też. Ciebie pozdrawiam. I on mi dał wyzwanie, Filip przybyło, wypić szklankę, wypić całą szklankę soku z ogórków kiszonych. Mam. Są to ogórki kiszone swojskie. Mam. Dzięki Bogu, że napisali, że szklankę. To nie jest tak, że nie lubię, tylko po prostu nie chciałabym sobie zawalić nerek, a niestety z tego, co mi mama mówiła, to one są bardziej słone, nie wiem, nie próbowałam. I po prostu mogłabym sobie zawalić nerki. Co tu ty jeszcze dalej napisałeś? Zaśpiewanie piosenki, parodia. To się pojawi na pewno inna seria filmików, ale to za jakiś czas. Teraz po prostu wprowadzam wyzwania. To lecimy. Zdróweczko. Hmm. Dosyć faktycznie słone, ale jest okej. Powiem wam, po tym czosnku to jest ulga. Udało się. Powiem wam szczerze, nie ma takich rzeczy, których nie lubię. Są może dwie, ale nie będę ich mówić, bo znając życie specjalnie dać, <laughs> żebym zjadła. Jak wpadniecie z czasem na to sami, to przetestuję. Ale też powiem wam szczerze, jest jedna rzecz, którą się obawiam zjeść. Też jej nie mówię głośno, bo to zaraz by było napisane w komentarzu, żeby y, zrobić wyzwanie tego. Nie. Jak wpadniecie sami, to będzie to wyzwanie i wtedy wam powiem, czy to jest to, czy nie to. Obawiam się, że po wodzie z ogórków będę bardzo Mm, często w toalecie bywać. Tak mi się wydaje, nie wiem. Ale widzicie, udało się. Jak macie kolejne wyzwania żywnościowe, przypominam żywnościowe, bo te inne, co napisał yy, Filip Przybyło, pojawią się, ale w zupełnie innym filmiku z tą Coca-Colą i z Mentosami. Pojawi się to w specjalnym też odcinku, nie wiem kiedy, może być, że za tydzień, może być, że za miesiąc. No po prostu w domu nie chcę ścian brudzić, bo niestety widziałam, jak to na internecie wygląda, chyba nawet podobnie z Fantą i ze Sprite'em. To to będzie na dworze robione. No i tyle. A to, co Filip Przybyło napisał w komentarzu, to mam taki pomysł na temat takich filmików, ale to dopiero za dłuższy czas. Teraz na razie skupiam się na tej serii filmików, więc podołałam. I zostawiajcie kolejne wyzwania na dole pod filmikiem. No i oczywiście zapraszam Was na moją stronę na Facebooku, na Zdrowotku.
W supermarkecie akurat będę testować napój Fanta brzoskwiniowy. Tak on wygląda. Niestety nie pokażę Wam koloru, jaki jest, bo nie posiadam kubka. Jak zapachowo? No zapach bardzo wyczuwalny. Czy to jest sama brzoskwinia? Na pewno nie. Wyczuwalna jest brzoskwinia chyba najmniej. Bardzo gazowany napój. Ale powiem Wam, że um, czuć brzoskwinię i tak jakby mieszane z cytryną, tak mi się wydaje. Ten napój był kupiony w Almie. Oj, ale myślę, że mogę Wam bez problemu polecić ten napój, więc Wam go polecam.